Cześć, siemano, witajcie na moim kanale. Ja jestem Adrian Zenon, tutaj mój sąsiad, witaj sąsiedzie.
Siema.
I jak widzicie, przed nami ziemniaki, za nami masę i także nic innego może to nie, nie zwiastować, jak prasowanie. Może bym opuścił jednak podbierak. Fajnie by było. O, prasujemy, zacząłem już prasować, nie powiem. Skosiliśmy pierwszego zaraz po koszeniu, żeśmy kosili e, trawę. Także już wyschła, ja już powoli tam poprasowałem, co miałem poprasować. Jeszcze mi zostało dosłownie jedno, jedna łąka koło domu, ta tu za, za gospodarstwem. E, no i tyle. A u sąsiada jak tam z prasowaniem wszystkiego?
Kończę.
Wszystko, wszystko?
Wszystko w ostatni przejazd.
No ale to lub. No to ja jeszcze mam słowny taki deserek. Parę kawałeczków. I możemy y, podwozić to i dożynkujemy, nie?
No.
Pewnie tak. Pewnie tak. Masę na pełnych obrotach chodzi. Widzicie, belki już y, dzisiaj, wczoraj, wczoraj, wczoraj owijane było? Albo jeszcze, no tak, bo, bo ja to kosiłem pierwszego na wieczór i rano sobie to z, pojechałem zgrabić na kiszonkę i owinąć od razu. No, sprasować i owinąć. No i coś tam było tych belek, bo było chyba sześć, siedem, siedem chyba. Także powiem szczerze, nie ma co narzekać, bo było dość sporo tego. No i fajnie, no i fajnie, bo, bo już jest ten zapas i nie będę musiał się tak martwić o to, nie? Yy, siana też mam troszkę, bo tutaj sześć, tutaj cztery, to już mamy sześć, dziesięć, tu jeszcze będą, będą trzy, cztery beleczki. Także myślę, że jakoś tą zimę przetrwamy, a jak nie, no to będę jeździł po siano do sąsiada. No nie sąsiad?
Jak najbardziej.
No, jak, jak, jak zapłacę, to kurde. To mi wszystkie, nie? Oddasz. <laughs> Jak tam prasa się sprawuje twoja?
Dobrze, ale już zużyta też trochę jest.
A powiem ci, ten mój klas to ja nie powiem, odpukać naprawdę na niego nic nie powiem. To chodzi tak, jakby z fabryki dopiero wyszło. I wszystko, powiem ci, robisz tym jak kurde. Nie przejmujesz się tyle, no wiadomo, serwisowanie tego, no to jak każde inne, no nie, rzeczy eksploatacyjne się zużywają i to trzeba, nad tym trzeba też myśleć. Takie zęby, nie zęby, ale powiem ci, e, to i walcowa, bo walcowa prasa i chodzi jak, nie wiem.
Także nie ma co. Ty ile tam jedziesz tą twoją? Tam za szybko nie pojedziesz, nie? dziesięć jeździsz?
dziesięć tak max.
No a moją jedziesz szesnaście i ona nic nie czuje. Nawet przy kiszące. No to ja czasami wolniej przy kiszące, ale zależy. Ona ten rotor wszystko, chłopie, ciągnie jak popierdzielona. Gdzieś tam przejmuje. Czy kamienie, czy, czy cielaki, czy sarny. Ona wszystko wciągnie. Tylko gorzej później wymieniać części. <laughs> Ale nie, jest, jest, powiem szczerze, ten, ten Claas. I myślę, że już przy tej firmie, jeśli chodzi o prasę, zostanę, bo, bo no jest, jest naprawdę konkret maszyna. Pasuje do tego, nie? Do tego Maseja naszego. Fajnie. I ona jest, a twoja do tyłu zbiera? Czy jest to dopracowane? Wiesz, co?
Dopracowany. Chyba nie zbiera.
Moja nie zbiera.
Zresztą czekaj.
A twoja może zbierać, bo to Sipma to, to nawiedzone, to ona może przez Bluetooth zbierać. Oj Boże, Boże. A takie są te Sipmy nasze polskie. No ale jakoś ci tam chodzi, nie? Już parę, parę, parę dobrych lat już robisz nią.
Relację mam i nie narzekam już.
Parę dobrych lat już nią robisz.
Chociaż y, ten podbierak jest za wąski.
Nie no, podbierak to jest tragiczny, no to, to, to jest...
Wydałby się jednak szerszy.
Podbierak to by pasowało, no. No, no to jak już podbierak, to prasa, nie? Już nie będziesz wiecznie ty tą samą chyba robił. Kiedyś musi nadejść jej kres. Chyba, nie? Czy, czy mówisz, że do końca już ona zostaje?
No raczej do końca to ona to nie zostanie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem belek na tym. Czy tam cztery. To mamy już jedenaście. A jedenaście, a tutaj też są chyba ze dwie. dwanaście, trzynaście, oj, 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 oj. trzynaście. Jest tych belek trochę. Za, na zimę wystarczy. Bez problemu. Następny rok coś się już na słomę, czy, <clears throat> czy nic?
Nie wiem jeszcze. No raczej tak, coś tam się zaświeje.
Ja raczej nie. Raczej wszystko soja. Soja, no i nie wiem, jak z tymi ziemniakami być. Ja tylko czekam na, na może się trafi jakiś gościu, kurde, na ten rzepak, bo jakbym rzepak sprzedał, to by się jakoś odkuł, nie? Tak już może około dwudziestu tysięcy na plusie bym miał, a, a tak to wiesz, jest średnio. No ale zobaczymy, zobaczymy, co los przyniesie. E, może się trafi, bo nieraz jeżdżą mnie sąsiad, to od razu by twoje wziął.
No nie wiem, jak coś to się zgłaszać. Chętni do sprzedania jesteśmy. No wiadomo, po cenie, no takiej jak, jak się powinno sprzedawać. Mm, no. No i w sumie tyle. Ale no ja no, prasa jest bajka, no. pięć tysięcy litrów. No wiadomo, bo to dobije, zawsze słoma bardziej dobije, nie? No ale... Ale tak czy siak, no, jest. No bo tak, no kiszonki to tam bardzo nie dobijam, no tak, żeby było dobite, żeby nie było wstydu przed sąsiadem, że sąsiad zrobi lepsze, bardziej dobije tą Sigmą niż ja klasem. Ale robię takie, wiecie, takie w sam raz. Takie, żeby miało to ręce i miało to nogi. Żeby to jakoś, wiecie. No i później, żeby jakoś to zwieść, no też, no nie, bo kurde, kiszonka też ciężka, a ten Ford też lekką dupę ma, no i dźwiga go, jak nie wiem. Aż teraz mu nawet jeszcze, bo tak jak mówię, te szersze gumy założyłem, to i tak już jeszcze większe dociążenie jednak tam ma, nie? Ta przyczepność większa. Ale dalej go podnosi. Dwie belki ma ciężko <laughs> podnieść. Ale podniesie. Z obciążnikiem już podniesie. Nie no, Ford to jest jak na razie główny ciągnik do tura i, i to się nie zmieni, nie? Bez, bez, bez Forda to ja bym się, powiem szczerze, ze, s, no, skupkał te sprawy, wiecie, wiecie o co chodzi, nie? Eee, no bo taka prawda, no Ford tutaj robi naprawdę dużo w tym gospodarstwie. Eee, Masej robi też bardzo dużo, bo on zrobił dwadzieścia godzin już prawie e, w ciągu tego roku. Teraz jest drugi rok, Masej. A u ciebie sąsiad jak tam? Z godzinami u Maseja?
Z czym?
U Maseja?
osiemnaście godzin.
A, a równe?
No.
Ja mam równe dziewiętnaście. Ale to mnie doganiasz coś. To mnie doganiasz.
No ciągle o tą godzinę.
Ale już mnie doganiasz.
Masz więcej.
Już jest tam te dwie setne masz, wiem, dogonią. Czy jeszcze tylko godzinkę. Ja nie wiem, co to się sąsiad, jak to się działo, nie? No ja mam trochę jednak więcej tego, nie, pola. No ale twój więcej robi, no to też jest. Aj, to jest dziwne. Ty teraz już co? G- gnój? Wozisz?
Nie, będę kombajn miał.
O, to sobie pomyj to, pochowaj, nie? Aha, nie, bo... No. Eee, ale, ale wiesz, zakonserwuj i dziś będziemy pewnie gnój wozić, nie? Jak pozbieramy belki.
Jak czasu starczy, to się wywiezie coś.
Ja bym chciał coś dzisiaj powozić. Bo jest czasu, a czasu, a jutro już bym orał. Pewnie.
Na pewno. Jutro rok. W końcu trzeba, nie? No i tak nie ma się co śpieszyć, bo my na, na jesień nic nie siejemy, przynajmniej ja. To ja się tam nie śpieszę za bardzo. To co było, to było w tamtym roku siane na jesieni, czyli rzepak. Eee, a reszta wszystko, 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 wszystko jest wiosenne. Eee, i jare. To mi się, no ja, no soja, no soi przecież nie zasiejesz w jesieni. Soja to, to, to u mnie będzie głównie no soja i pewnie sorgo albo jakiś pszenica. Zobaczymy co to, co los pokaże, nie? E, wszystko wyjdzie z czasem w praniu, jak to się mówi. I powiem szczerze, że muszę się zastanowić, bo na pewno ziemniaków zasadzę dość spory kawałek, a taki większy. A jak już będzie, wiecie, będzie ten kombajn, a kombajn już, już ugadany chyba jest gdzieś, nie? Bo to, tam, ty tam patrzysz za tym.
To ja.
No, za tym kombajnem. Bolko.
Jakiego kombajnem?
Bolko.
A, do ziemniaków, tak. Myślałem, że tu, że zmieniam bizona.
Nie, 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 nie. Mówisz, że już tam ugadane, mówiłeś mi chyba ostatnio coś.
Gadane, tylko pojechać po niego i zapłacić. Tam tylko kombajn do ziemniaków, to tam.
No to trz... No to się nie ma co mówić, no.
Inwestycja roku.
dziesięć tysięcy nawet niecałe to...
A, wykopał. Osiem chyba.
To są grosze. No grosze, no ja mam z tysiąc na koncie, to, to, to grosze. Wiesz, a ja my się tam policzymy, nie? Po sezonie, no nie? Jak tylko kasa będzie, za, nawet za mleko, to, to już od razu ci dajemy. Nie chcę, wiesz, tak się zadłużać jeszcze u sąsiada. Te cztery tysiące, ale wiadomo, zawsze, zawsze cztery tysiące do czterech tysięcy już jest osiem tysięcy, osiem do ośmiu, szesnaście, no i nie ma co. Także tak jak mówię, kredyt wziąłem, to ja musiałem w tym samym roku, co go wziąłem, go spłacić, bo już nie mogłem. Ja nie lubię tak za bardzo, wiecie. O, idealnie widzowie, nam wyszły belki. O, jeszcze ta się wywali. O. Wyszło tych belek dość sporo. Także fajnie, przynajmniej będzie czym ścielić. No ja sobie masę ja tutaj zostawię. I wam podziękuję za oglądanie dzisiejszego odcineczka. Nie zapominajcie o łapeczce w górze, subskrypcji na tym kanale, bo to bardzo ważne. I do następnego, trzymajcie się, cześć!